Pokażę Wam, jak sprawuje się pilarka Ryobi akumulatorowa, którą dorabiałem adapter, żeby pasowały baterie Parkside'owe. I tu mam taki prototyp, chcę go sprawdzić, jak się sprawuje w boju. Działa, jak widać. Siema, siema, witajcie. Spróbuję Wam nagrać, jak zrobić, żeby do Ryobi pasowała bateria od Parkside'a, bo tak jak widać, coś nie chce tu pasować. No i ja postaram się zrobić tak, żeby pasowała. Mam nadzieję, że coś będziecie z tego widzieć. Mam tu wydrukowane elementy do, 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 do przejściówki, do... Kurde, jak to się nazywa? Adapter. O, adapter. Do adaptera. Jest to cztery elementy. Sanki do baterii Parkside'owej. Jak widzicie, wchodzi. Tu jest element, który wchodzi do Ryobi, pasuje. No i tu są klipsy. Oprócz tego, cóż jeszcze potrzebujemy? Mam tu sprężynkę z długopisa przeciętą na pół do klipsów. Mam nadzieję, że da radę, ale może, wydaje mi się, że może być troszkę za słaba i będzie trzeba dać mocniejsze, żeby te klipsy troszkę ciężej chodziły. Cztery wkręty, żeby skręcić ten adapter. Dwie wsówki męskie, które posłużą tutaj nam za te blaszki, w które wchodzi bateria Parkside'a. I tu mam, nie miałem takich szerszych wsówek męskich, bo tu by się przydały takie wsówki męskie szersze, ale wziąłem żeńskie, rozprostowałem i obciąłem, które tu będą mi dobrze pasować. Oprócz tego dwa przewody, którymi połączymy wsówki, cyna i lutownica. Ja mam tu lutowniczkę Parkside'a, taką akumulatorową. Przy okazji może troszkę zobaczycie, jak ona się sprawuje. E, nie jest jakaś mega szałowo mocna, ale jakoś sobie radzi. Dobra, nagrzewamy. Przy okazji taki test, recenzja tej e, lutowniczki. Czekamy, aż zapali nam się zielone, zielona dioda, żeby móc lutować. Takiego asystenta lutowania mam tutaj. Będzie mi łatwiej troszkę. Może. Dobra, czy jeszcze raz muszę nagrzewać sprzęta. Najpierw pobielimy sobie kabelki. Nie mam kalafonii, nie znalazłem, gdzieś mi przepadła, ale mam cynę z topnikiem, więc powinna dać radę.
Czekamy, aż się nagrzeje. Nie chce mi się iść po lutownicę taką na prąd, więc spróbujemy polutować tą. Powinno dać radę. O, kabelka pobieliło. Jest ona taka w sumie dosyć wygodna, można ją trzymać w ten sposób albo palcem wskazującym za przycisk, ale on tak dosyć ciężko chodzi i kciukiem jest wygodniej. Kciuk jest troszkę silniejszy, mniej się męczy. Dla mnie takie położenie jest ergonomiczne. Czy właściwe? Nie wiem, mi się tak dobrze nią w miarę lutuje. Jeśli chcecie filmik z prezentacją lutownicy albo innych sprzętów, to dajcie znać w komentarzach. Będą się na kanale pojawiać testy sprzętów, przeróbki, tak jak tutaj, naprawy. Także myślę, że nie będziecie się nudzić. Dobra, i robimy tak, że sobie w tym momencie hmm, zlutujemy tymi przewodami te przewody do wsuwek. Jak to ustawić, żebyście widzieli, żebym ja też widział? Nie takie proste. Przy nagrywaniu jest troszkę trudniej niż normalnie, gdzie nie muszę zwracać uwagi na to, żeby jakoś nadzwyczaj nie zasłaniać i tym podobne rzeczy. Ale czego się nie robi dla Was. Także liczę na to, że się odwdzięczycie subami, bo to nowy kanał, start, więc liczę na suby, na łapki. Zacisnę sobie kombinarkami, też będzie. Dobra, i teraz nie zalutowuję z drugiej strony, bo najpierw musimy przełożyć tutaj przez te otwory, które są już tutaj wydrukowane, przeznaczone do tych wsuwek. I teraz tak, musimy sprawdzić na baterii, gdzie jest plus, gdzie minus. Tu zakładamy tak standardowo, jak jest w elektryce, że niebieski to jest minus. I patrzymy sobie na baterię. Na baterii mamy z tej strony minus, to jest w ten sposób zakładane, więc tu musimy mieć minus. Czyli przekładam sobie kabelek. Tu widzicie, są przygotowane otwory do przeciągania kabli. Dobra, jedna wsówka jest na miejscu. To wszystko później sobie zalejemy klejem na gorąco, żeby trzymało się tu, gdzie ma być. Sprawdzam. Powinno trafić w miejsce baterii. Ok. I teraz musimy tą samą historię zrobić z drugą wsówką. Czyli brązowa będzie plusem. Brązowy kabel będzie plusem. I teraz tak, tu na adapterze minus mamy z tej strony, a plus z tej. Tak wychodzi. Tu w Ryobi nie jest nigdzie napisane, <clears throat> ale tak na W wydruku mam oznaczone, tak to powinno być. Ok. Teraz sobie przełożymy. Jak ustaliliśmy, brązowy plus, niebieski minus. Dobra, robię szybką próbę generalną. Teraz tak, muszę te tutaj sobie ułożyć, te wsuwki. One tam w środku mają takie specjalne wydrukowane miejsca na to, więc w miarę się będą trzymać, a docelowo je będziemy przyklejać klejem na gorąco. Ale zaraz, żeby mi nie uciekły sprężynki, robię teraz szybki test, zanim to wszystko pozaklejam, czy to działa. Wkładam <clears throat> do Ryobiego, wkładam baterię Parkside'a, która jest naładowana na full. Próba. Haha, działa! I to działa i sprzęt, i nasza przejściówka. Dobra. Podłączam klej na gorąco. Mogłem chwilkę wcześniej to zrobić, ale już jestem zadowolony, bo działa. Przede wszystkim to, że sprzęt działa. A drugie fajne, że, że nasza przejściówka też spełnia swoje zadanie. W środku są tam takie wyżłobienia na te wsuwki. To Wam pokażę. Tutaj są te zatrzaski, które będziemy musieli złożyć. Tu mamy otworek na sprężynkę i tu w tej górnej części też jest otworek, więc to będziemy musieli się pobawić, żeby to złożyć. Dobra, klej sobie tak najpierw paluszkiem dopycham, żeby te wsuwki mi siedziały tak jak należą. Jak należy. No, jeszcze nie jest za gorący i, i się nie klei dobrze. A później sobie tu zaleję tą przestrzeń praktycznie całą klejem. Pcham tam klej na dół. No. Paluszek trzeba poślinić, żeby dobrze wchodził. Nie zapycham całkiem tej przestrzeni, żeby te kabelki jeszcze miały mi się gdzie schować. No i teraz potrzebujemy jeszcze zakleić tutaj tę przestrzeń, żeby trzymały nam się te kable. Dobra, i teraz spróbujemy sobie to skręcić.
Ok. Klipsy działają. Jeden, drugi. Misja zakończona powodzeniem. Teraz bierzemy Ryobi. O, a tu w tle jest nasz kanał, na którym jeszcze nie ma treści, a pojawiał się niebawem. Albo jak już oglądacie, to może już jakieś są, bo nie wiem, w jakiej kolejności się będą pojawiać. Czy to będzie pierwszy filmik? Raczej nie. Inny będzie chyba pierwszy. No i co? Myk. Mamy. Wkładamy do Ryobi. Siedzi. Nie wypada. Yy, bateria Parkside. Wsuwamy. Siedzi wszystko. A i działa. Tak się prezentuje Ryobi z baterią. Ryobi z baterią Parkside'a. No i dobra, teraz sprawdzamy, jak bateria Parkside'a sobie radzi. Jest naładowana na full. Nowe ostrze, oczywiście naszej ulubionej firmy Parkside. A piła Ryobi. To przystępujemy do cięcia. Bliżej. Jak widzieliście, albo nie widzieliście, dopiero zobaczycie, bo nie wiem, który filmik pojawi się pierwszy, to piła Matrixa, gdzie tutaj się pojawi odnośnik, sprawuje się bardzo dobrze, a Ryobi jako piła szablasta do podcinek jak najbardziej działa na baterii Parkside z przejściówką, także też polecamy. Pamiętajcie o subskrypcji, subskrybowaniu. Trzymajcie się, cześć, bye.